Siema, witam Was w materiale, w którym sprawdzimy sobie moje maksy w podciąganiu oraz dipach. Dzisiaj miałem zrobić zwykły trening na siłowni, jednak coś podkusiło mnie, abym sprawdził sobie maksy, ponieważ w sumie jeżeli chodzi o podciąganie i dipy, jeszcze nigdy tego nie robiłem. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że w sumie nie jestem jakoś bardzo przygotowany, to zrobię maksy. Oczywiście zrobię to tak samo jak w przypadku maksów z trójboju, czyli akurat wybiorę sobie jeden dzień, w którym mam jak najwięcej do pracy i akurat wtedy sobie sprawdzę maksy, ponieważ teraz akurat jestem po pracy, biorę sobie cytrulinę i lecę na trening, więc widzimy się na siłowni. A przygodę ze sprawdzaniem maksów zaczynam klasycznie od zwykłych podciągnięć. Tutaj stawiam na kilka szybkich powtórzeń, jeżeli chodzi o własną masę ciała, ponieważ chcę, żeby ten ruch był dynamiczny, nie chcę być zaspany podczas sprawdzania tych maksów, chcę, żeby to faktycznie szło eksplozywnie, dlatego też stawiam na szybkie podciągnięcia. No i jak możecie zauważyć, z własną masą ciała ja praktycznie odlatuję od tego drążka. Jednak później przychodzi kolejna seria wstępna, po około 2-3 minutach odpoczynku dopinam sobie kolejne obciążenie do pasa. No i akurat tutaj w tym przypadku jest to 20 kg. No i z 20 również idzie to bardzo lekko, bez żadnych problemów. Tak samo jak wcześniej 10 kg nie stanowiło problemu, tak samo 20 również nie jest dla mnie jakoś bardzo wymagająca. Dlatego po kolejnych dosłownie 2 minutach przerwy postanowiłem dołożyć kolejne 10 kg. No i zrobiłem sobie serię z obciążeniem aż 30 kg, co już jest naprawdę fajnym wynikiem jak dla mnie. Chociaż serię już robiłem 20 kg, więc 30 kg powiedzmy było takie, żeby się sprawdzić, czy aby na pewno pójdzie. No i dlatego też właśnie spróbowałem to 30 kg i jak możecie zauważyć, bardzo szybko poszło, więc zwiększyłem sobie dalej ciężar. Podejście po 40 kg. Nigdy w życiu nie próbowałem tyle podciągnąć. 30 poszło bardzo lekko, dlatego zwiększam o 10 kg i zobaczymy, jak pójdzie. Próbuję teraz 45, chociaż muszę coś wykombinować, ponieważ mam za nisko ten ciężar i praktycznie teraz dźwigałem go z ziemi, a nie z nóg, więc będę musiał jakoś inaczej sobie go zapiąć, żeby po prostu nie dotykał ziemi. Pora na 45 kg. Troszeczkę ciaśniej to spiąłem, więc na pewno będzie już się unosiło nad ziemią. I teraz spróbujemy do tego podejść. No mam nadzieję, że pójdzie. Tak po cichu myślę o 50, ale na razie to 45 musimy wyszarpać, więc lecę.
I na 45 kończę, ponieważ no teraz tak ledwo, ledwo przełożyłem tą brodę, więc jednak nie ma co szarżować dalej, więc kończymy podciąganie na 45 kg i teraz rozgrzewam się do dipów. Jak mogliście zauważyć, niestety dzisiaj nie wziąłem ze sobą mikrofonu, dlatego nie stawiałem na formę vlogową w tym materiale, dlatego te jedyne przerywniki przed dwoma poprzednimi seriami podciągania się pojawiły i w dalszej części materiału zostaniemy sobie przy mojej narracji z samochodu. Więc tak, jeżeli chodzi o dipy, to zacząłem tutaj od własnej masy ciała, zrobiłem sobie kilka powtórzeń, żeby właśnie faktycznie te stawy przygotować do tego ruchu. No, dipy robię z obciążeniem, więc tak na dobrą sprawę od razu dołożyłem sobie 20 kg, czyli ciężar, z którym ostatni raz robiłem serię główną na moich ćwiczeniach. Więc powiedzmy, że było to dość wymagające, ale zrobiłem sobie tam parę powtórzeń, żeby po prostu rozruszać stawy. Ale jak mogliście zauważyć, poszło bardzo delikatnie, dlatego postanowiłem sobie odpocząć kolejne 2-3 minuty, żeby po prostu dojść do 30 kg. No i jeżeli chodzi o dipy, to szczerze Wam powiem, że bardzo słabo czułem tą klatkę piersiową. Naprawdę głównie czułem po prostu barki oraz, nie, w sumie głównie barki czułem, więc naprawdę jeżeli chodzi o dipy, mam straszny problem, żeby dobrze ustawić się w tych dipach. Nieważne, czy złapię węziej, czy szerzej, to zawsze jest dla mnie to niewygodne. Chociaż kiedy łapię węziej, jakoś po prostu barki mnie nie bolą, chociaż jakby czuję, że one i tak przejmują pracę, więc okej, trudno. Więc przy sprawdzeniu maksów postawiłem sobie teraz na kolejne obciążenie, czyli po 30 kg przechodzę od razu na 40, ponieważ zakładałem, że w dipach będę troszeczkę silniejszy niż przy podciąganiu, dlatego założyłem sobie 40 kg, no i podszedłem do wykonania ruchu. Jak mogliście zauważyć, poszło to dość szybko, dlatego zastanawiałem się, czy zrobić 45, a może już 50. Jednak postanowiłem, że zaatakuję sobie 45, ponieważ no nie chcę szarżować tym ciężarem, żeby skończyło się tak, że teraz wezmę sobie 50 i zaraz coś mi się tam zerwie. Wiadomo, żeby zerwać mięsień, trzeba się bardzo postarać, jednak wydaje mi się, że sprawdzanie maksów akurat jest dość wymagające. No i z tyłu głowy mam wszystkie te filmiki, gdzie ktoś sobie zrywa, wiecie, klatkę na wyciskaniu leżąc albo właśnie na dipach i jakoś tak bardzo blokuje mnie to przed robieniem maksów w dipach. Naprawdę bardzo się tego boję. Szczerze nie mam tego problemu na przykład przy wyciskaniu leżąc, czy martwym ciągu, czy przy podciąganiu. Jednak przy Dipach naprawdę jakoś boję się tego ruchu, dlatego zachowawczo podszedłem do 45, jak możecie zauważyć, teraz poszło. No i teraz pytanie, co dalej? Czy sprawdzam maksy dalej, czy przestaję na tym? No, stwierdziłem, że 45 nie wygląda tak ciekawie jak 50, więc stwierdziłem, że jeszcze dorzucę sobie do tych 20 dziesiątkę, żeby sprawdzić swoje siły na 50 kg. Oczywiście odpocząłem tam około 5 minut, jednak na dobrą sprawę po 3 już czułem, że mogę zrobić kolejną serię, jednak myślałem, że może być to spowodowane tym, że troszeczkę wziąłem więcej cytruliny, dlatego czułem się lepiej na tym treningu, jednak postanowiłem faktycznie troszeczkę dłużej poczekać, nie odbiło się to negatywnie na moim wyniku raczej, więc odpocząłem i podszedłem do 50 kg. Jak możecie zauważyć, 50 kg ciężko było mi w ogóle wtachać na poręcze do dipów, ale później schodzimy sobie na dół, do góry i dość płynnie wykonane powtórzenie. Jeżeli chodzi o głębokość, starałem się, żeby faktycznie łamać te 90 stopni. Akurat kadr jest niekorzystny, jednak możecie ufać mi na słowo, że to 90 stopni faktycznie tam było. No i tak na dobrą sprawę po maksach chciałem już sobie iść do domu, jednak stwierdziłem, że no nie, no tak po maksach już tak jestem na siłowni, to zrobię trening. Więc mogę się Wam pochwalić, dzisiaj zrobiłem pierwszy raz 110 na 5 powtórzeń w 3 seriach. No i tak na dobrą sprawę w tym treningu właśnie miałem właśnie wznosy bokiem, Nordic Curl, dipy oraz podciąganie, jednak zamiast serii na podciąganiu zrobiłem sobie jeszcze lat pull down, ponieważ stwierdziłem, że moje plecy dostały za mało bodźca, więc troszeczkę tam sobie na tym wyciągu spompowałem te plecy, dosłownie zrobiłem 3 serie, 8 powtórzeń po 60 na 60 kg bodajże, więc no nie jest to jakaś bardzo wymagająca seria, jednak coś, co faktycznie tam zaangażowało mi te plecy. I jeżeli chodzi o klatkę piersiową, no to tutaj już nie stawiałem na żadne wyciskanie ani na kolejną serię jakichś dipów, tylko postanowiłem, że dołożę sobie jedną dodatkową serię podczas rozpiętek. Do tego jeszcze dodałem allachy, no i tak na dobrą sprawę tak wyglądał cały mój trening, na którym sprawdzałem maksy. Więc cóż, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a ja będę leciał, więc na razie, cześć i siemano.